Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Janis, firma Genesis Carp. Jesteśmy na Karp Festiwalu dwa tysiące piętnaście w Zabrzu. Na wstępie chciałem podziękować wszystkim, którzy odwiedzili nasze stoisko, a była to naprawdę spora ilość karpiarzy, zapaleńców, którzy właśnie szykują się do sezonu. <clears throat> Chciałem ze swojej strony podziękować. Oczywiście życzyć sukcesów i czekamy na wasze zdjęcia od osób, które zakupiły nasze produkty, bo jesteśmy pewni, że po prostu połowicie. Ja bym chciał Wam przedstawić tutaj nowe produkty, które wprowadziliśmy. Czyli ciężko mówić o nowych produktach, jeśli produkty nasze są dopiero na rynku, powiedzmy od, tam, od tych dwóch miesięcy. Natomiast tutaj początkowo wprowadziliśmy dwanaście smaków kulek, pop-upów i dipów. Kulki w rozmiarze zanętowe w rozmiarze dwadzieścia milimetrów. Mamy również dwadzieścia cztery milimetry jeden smak kulek, natomiast teraz wprowadziliśmy jeszcze po Waszych sugestiach kulki w rozmiarze piętnaście milimetrów i te kulki są o smaku słodkiego skopeksa, Kill Punch Krill, czosnek Squid Spice, a także nowy zapach Krill Mulberry. Są to kuleczki w rozmiarze piętnaście, bardzo fajnie pachną. Co, czym charakteryzują się te kulki? Wszystkie są jakby cechą wspólną tych kulek jest to, że po prostu mają mielone skorupki, tak zwany efekt crunchu, czyli karp, który pobiera, dodatkowo jeszcze ma jakby wrażenie, że wiadomo, rozgniata muszle. Każda z tych kulek ma po prostu mielone te skorupki jajek. I ponadto są to kulki o bardzo, bardzo miękkie. One nam po, po zgnieceniu normalnie rozgniatamy je w dłoni. Czym one się jeszcze charakteryzują? Bo wiele pytań mamy właśnie na temat pracy tych kulek. Dzięki skorupkom w kulkach ta kulka bardzo szybko nasiąka wodą i po prostu ona zaraz po wrzuceniu zaczyna pracować. Wąka, woda przez nią po prostu przepływa i kulka cały czas pracuje, oddając aromaty, natomiast yy, ona się nie rozpuszcza, także spokojnie te dziesięć godzin może być na haku. Nie musimy się martwić o to, yy, że ona po prostu gdzieś tam nam się yy, straci czy, czy rozpuści.
To są właśnie nasze nowości, jeśli chodzi o, o kulki, e, czyli e, seria piętnaście milimetrów w czterech smakach. Oczywiście pozostałe dwanaście smaków dwadzieścia milimetrów, a także <clears throat> jeden e, smak dwadzieścia cztery milimetry. Teraz może przejdźmy do Katrana, ponieważ e, coraz więcej e, zwolenników e, zdobywa ta firma. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem. E, Są to plecionki naprawdę wysokiej jakości. Każdy wędkarz tutaj znajdzie coś dla siebie, bo plecionki są różne, w większości tonące, ale również pływające. Mają różny ten splot, mają różną charakterystykę, także <clears throat> spokojnie tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Właśnie bardzo, bardzo duże zainteresowanie wśród karpiarzy zdobywa właśnie Taurek, Flex, Korund, Flora na przykład. Są to plecionki wszystkie bez otuliny, plecionki tonące w różnych kolorach, w zależności od rodzaju. Najczęściej są to kamo, na przykład Taurek to jest czarno-brązowy, na przykład Flex jest zielono-czarny. Także dopasujemy te plecionki do każdego dna, dna, a co najważniejsze, cena. Cena tych plecionek, Taurek chyba to jest najdroższy, on kosztuje trzydzieści złotych za dwadzieścia metrów. Natomiast te plecionki tutaj dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem złotych. Także <clears throat> jeśli chodzi o cenę, jest to przedział dostępny dla każdego. Jakość europejska, jakość najwyższa, najwyższych euro, na, na najlepszych europejskich firm. Także tutaj jesteśmy pewni i po prostu mamy jakby dla Was tą ofertę. Kolejnym jakby elementem, który podoba się właśnie karpiarzom, są to plecionki w otulinie. I tutaj właśnie też jest kilka rodzajów, w sumie około dziesięciu nawet. Ja tutaj wybrałem sobie te najbardziej, powiedzmy, chodliwe, które karpiarze wybierają. Mam tutaj aspidy, mam skata, mam hitting. Są to plecionki również w różnej kolorystyce. Hitting na przykład charakteryzuje się tym, że ma naj, najtwardszą otulinę z nich wszystkich, jest bardzo sztywna, coś na zasadzie fluorokarbonu. Jest oczywiście, jest ona przezroczysta. Plecionka sama w sobie jest czarno-brązowa. Jeśli chodzi o, o pozostałe, na przykład skat jest zielono-czarny, aspid jest żółto-zielony, właśnie typowo na jakieś zbiorniki takie zarośnięte, ale piaszczyste, gdzie dno mamy jasne. Kolejnym jest aspid dziewięć, gdzie jest też właśnie żółty z zielonym i z brązowym. Także tutaj każdy karpiarz znajdzie coś dla siebie, ponieważ oferta jest bogata i co najważniejsze cena. Cena tych plecionek za szpulkę w tych wersjach, które Wam przedstawiłem, to jest trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt za szpulę. Także bardzo przystępne cenowo. Jakość najwyższa. Najwyższa. Testujemy, łowimy na nie. Coraz więcej karpiarzy na nie łowi. Już zakupili E, począwszy od e, targów w Lublinie, już wrócili, już dokupują, ponieważ zaczynają się sprawdzać i <clears throat> łowią karpie. Sezon nam się rozpoczyna, także <clears throat> tutaj e, oferta bardzo bogata. Ponadto e, letkory, letkory. <clears throat> Tutaj mamy na szpulach po dziesięć metrów. Mamy, są to albo Python, albo Anaconda. <clears throat> Python jest tutaj w różnych kolorach, jest zielono-czarny, jest brązowo-czarny, jest camo military, czyli właśnie taki właśnie żółto-zielono-brązowawy, właśnie na takie dno, dno piaszczyste. Także tutaj każdy praktycznie element naszego końcowego zestawu możemy dobrać w zależności od dna, na którym łowimy, kolorystycznie. Co jest też taką ciekawostką i coraz więcej też ludzi nawet kupuje i z ciekawości, ale też no, z tego, że po prostu ma to spełniać swoją rolę, to jest właśnie mimiker. Mimiker to jest materiał imitujący ziele. Jest on w formie albo letkoru, albo plecionki. I tutaj oczywiście letkor jest rdzeniem ołowianym. Czym on się charakteryzuje? Przede wszystkim tym, że ma bardzo mocny splot, a ołów jest bardzo elastyczny. Nie, nie, nie złamie on nam się, nie wyjdzie gdzieś z boku w trakcie łowienia. Po prostu bardzo dobrej jakości. Ważne, potrzebujemy cienką igłę, żeby po prostu ten letkor właśnie przeciągnąć <clears throat> i zrobić z niego pętelkę. Świetnej jakości. Tutaj oczywiście ta otulina jest do regulacji, możemy ją sobie regulować. <clears throat> To samo jest w mimikerze, jeśli chodzi o plecionkę. Plecionka występuje w rozmiarze dwadzieścia pięć i trzydzieści pięć L B S-ów. I również, zobaczcie, ściągam sobie otulinkę, ile potrzebuję. Nie musi to być <clears throat> przypon cały w tym. Możemy zostawić kawałek, gdzie będzie odsłonięte, a reszta zasłonięte tą otuliną. <clears throat> Także ja Was serdecznie zapraszam do naszego sklepu genesis box kropka p l. No i życzę powodzenia w nowym sezonie.